Hej moi drodzy, niedzielny poranek, ja jestem akurat pod Łukowem, więc wybrałem się na spacerek po tutaj okolicznych polach, łąkach. Lubię czasem się przejść, zwłaszcza piękna pogoda, czuć już wiosnę. I naszła mnie pewna rozkminka. O co w tym chodzi? W piątek, styrany po całym dniu roboty. I jakoś tak łatwiej się odpoczywa, jakoś taki piątek, godzina 17, 18. O, tak odpoczynek, napawam się całym sobą. No kurczę, nie wiem, jak to jest możliwe, gdzie jestem styrany, jak nie wiem, ale mam wizję 2 dni wolne. W niedzielę rano budzę się i już tak, kurczę, jutro do roboty, jakoś ta niedziela, dwa razy się człowiek zakręci, cała zleci i jakoś tak odpocząć nie mogę. Czy to ze mną jest coś nie tak? Czy to tylko ja mam taki problem? Dajcie, moi drodzy, znać, czy też nie uważacie, że jakoś łatwiej się odpoczywa i przyjemniej w piątek wieczorem, gdzie z tyłu głowy jest wizja całego weekendziku, niż w niedzielę od rana, gdzie to już zaraz człowiek z tyłu głowy ma, że jutro karuzela zaczyna się od nowa. Miłego dnia, mimo to życzę Wam wszystkim, no i odpoczynku.